Kiedyś zastanawiałeś się, co by się stało, gdyby los zapukał do twoich drzwi w najciemniejszą noc twojego życia. To historia dwóch zbolałych dusz, które spotkały się, gdy najmniej się tego spodziewały. Milionera, który opłakiwał stratę jedynego syna, i bezdomnego chłopca, który nie wiedział, że zaraz zmieni wszystko na zawsze. Na brukowanych ulicach miasta Poznań, gdzie luksus i nędza są oddzielone tylko kratą, miało się wydarzyć coś niezwykłego. Aleksander miał wszystkie pieniądze świata, ale stracił jedyną rzecz, która naprawdę się liczyła. Mateusz nie miał nic, tylko głód i tajemnicę, której sam nie znał. To, co zaczęło się od prostej prośby o jedzenie, przerodziło się w historię, która zweryfikuje wszystko, co wiemy o rodzinie, losie i mocy miłości. Bo czasem odpowiedzi, których najbardziej potrzebujemy, przychodzą w najmniej spodziewany sposób. A czasem uratowanie kogoś innego jest jedynym sposobem na uratowanie siebie. To nie tylko historia chłopca, który zapukał do drzwi. To historia o tym, jak życie może zmienić się w jedną noc i jak prawdziwa miłość może narodzić się nawet w najbardziej zniszczonych miejscach. Przygotuj się na historię, która sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co myślałeś, że wiesz o tym, co naprawdę znaczy być rodziną. Deszcz uderzał w okna rezydencji na wzgórzach jak rozpaczliwe pięści. Aleksander Mendera siedział pogrążony w swoim skórzanym fotelu. Na mahoniowym stoliku stała półpusta butelka tequili Pan Juliusz, a w jego drżących dłoniach leżało ostatnie zdjęcie, które zrobił Diego. Jego 9-letni syn uśmiechał się tym psotnym uśmieszkiem, za którym tak tęsknił, pokazując małą, gwiazdkowatą piegę na prawej skroni. Minęły 2 tygodnie od pogrzebu. 2 tygodnie, odkąd rak zabrał jedyną rzecz, która nadawała sens jego fortunie. Dom o powierzchni 500 metrów kwadratowych przypominał pusty mauzoleum, wypełnione echem śmiechu, które już nie powróci. Dzwonek zadzwonił jak strzał w środku nocy. Aleksander podniósł wzrok zdezorientowany. Kto mógł dzwonić o 2:00 nad ranem? Ochroniarze nic nie zgłosili przez interkom. Z trudem wstał, podszedł do monitora przy wejściu głównym i nacisnął przycisk. Czarno-biały obraz pokazał mu przemoczonego chłopca chudego jak patyk, z ubraniami przylegającymi do ciała od ulewnego deszczu. Kim jesteś? Zapytał ochrypłym głosem. Chłopiec uniósł twarz do kamery, a Aleksander poczuł, że świat stanął w miejscu. Te oczy, kształt twarzy, gest wycierania nosa rękawem. Proszę panie, jestem głodny, powiedział dziecięcy głos, załamany zimnem. Aleksander zbliżył się do monitora, zmrużył oczy i wtedy to zobaczył.
Tam był, nie do pomylenia w słabym świetle wejścia. Mała, gwiazdkowata piega na prawej skroni chłopca. Boże, jesteś identyczny jak mój Diego, szepnął i bez wahania nacisnął przycisk otwierający bramę wjazdową. Jego ręce drżały, gdy czekał, aż chłopiec przejdzie kamienną ścieżką do drzwi głównych. Kiedy w końcu otworzył, odebrało mu mowę. To nie było tylko podobieństwo fizyczne. To było coś głębszego, czego nie potrafił wyjaśnić słowami. Chodź, chłopaku. Zamarzniesz tam na dworze. Chłopiec wszedł ostrożnie, zostawiając ślad wody na białym marmurze holu. Jego oczy krzątały się dookoła, podziwiając kryształowe żyrandole, obrazy w stylu kolonialnym i meble, które prawdopodobnie kosztowały więcej niż wszystko, co widział w swoim życiu. Jak się nazywasz? Zapytał Aleksander, zamykając drzwi. Mateusz, panie. Mateusz co? Tylko Mateusz. Nie mam nazwiska. Z kręconych schodów pojawiła się Karolina, żona Aleksandra. Pewna, choć owinięta w różową jedwabną szlafrok i osłabiona chemioterapią, zeszła na dół z determinacją. Jej oczy rozbłysły na widok dziecka. Aleksander, co się tu dzieje? Ten chłopak był na ulicy, kochanie. Nie mogłem go zostawić w tej burzy. Karolina zbliżyła się do Mateusza, położyła dłoń na jego mokrym ramieniu i poczuła, jak chłopiec drży, nie tylko z zimna, ale i zaskoczenia. Dawno nikt go nie dotknął z czułością. Musisz natychmiast zdjąć te mokre ubrania, powiedziała matczynym głosem. Poszukam ci czegoś suchego. Czy pani zna chłopca, który nazywał się Diego? Spytał nagle Mateusz, patrząc Karolinie prosto w oczy. Kobieta zamarła. Aleksander poczuł, jak krew mu krzepnie w żyłach. Skąd znasz to imię? Wyszeptała Karolina. Diego też lubił dinozaury, prawda? Kontynuował Mateusz naturalnie, jakby to była najzwyklejsza rozmowa na świecie. Szczególnie zielone T-rexy. Skąd wiesz? Aleksander podszedł do chłopca drżąc. Kto ci to powiedział? Mateusz przechylił głowę, z miną, którą Karolina natychmiast poznała. Był to dokładnie ten sam gest, jaki robił Diego, kiedy był zdezorientowany. Nikt mi tego nie powiedział, panie. Ja po prostu wiem. Diego miał pluszowego T-Rexa schowanego pod łóżkiem w pudełku z napisem Tajemne skarby, prawda? Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Ten pluszak nigdy nie wyszedł z pokoju Diego. Nikt inny na świecie nie wiedział o jego istnieniu.
Następnego dnia Karolina znalazła Mateuszowi czyste ubrania, dżinsy i niebieską koszulkę, która należała do Diego. Pasowały mu idealnie, jakby były uszyte na miarę. Po śniadaniu jajecznica i świeże bułki. Mateusz poprosił o pozwolenie na zwiedzanie domu. Możesz iść gdzie chcesz, synku, powiedziała Karolina. Poza... no, jest jeden pokój, który jest zamknięty. Pokój Diego? Spytał Mateusz. W porządku. Mogę wejść. On się nie obrazi. Karolina i Aleksander wymienili zaniepokojone spojrzenia, ale postanowili na razie nie zadawać pytań. Nadzieja Herer, gosposia pracująca w willi od 15 lat, obserwowała wszystko z kuchni z zmarszczonym czołem. Była to krępa kobieta z Poznania, o siwych włosach zawsze ściągniętych w ciasny kok i o wyrazie twarzy, który rzadko wyrażał aprobatę. Ten chłopak sprawia mi złe przeczucie, pani Karolino, mruknęła, myjąc naczynia. Dzieci z ulicy zawsze przynoszą kłopoty. Po południu, kiedy Karolina odpoczywała, a Aleksander odbierał telefony służbowe, Nadzieja postanowiła zmienić pościel. Przechodząc obok pokoju Diego, usłyszała dziecięcy głos. Zatrzymała się gwałtownie, przykładając ucho do uchylonych drzwi. Nie, Diego, już nie płacz. Twoi rodzice są bardzo smutni, ale będzie dobrze, mówił Mateusz z całkowitą naturalnością. Tak, wiem, też mi smutno cię tak widzieć. Ale teraz jestem tu, żeby się nimi opiekować. Nadzieja delikatnie pchnęła drzwi i zobaczyła Mateusza siedzącego na łóżku, patrzącego w okno, jakby ktoś tam był. Z kim rozmawiasz, chłopcze? Spytała drżącym głosem. Mateusz spokojnie się odwrócił. Z Diego. Mówi, żebyś już nie płakała, że jest dobrze i że nic go już nie boli. Ten chłopiec jest opętany! Krzyknęła Nadzieja, trzykrotnie się krzyżąc. Święty Mikołaj z Atoszy, chroń nas! Karolina przybiegła, za nią Aleksander. Co się dzieje? Pani, ten chłopak rozmawia z duchami, to nienormalne. Mateusz zsunął się z łóżka i podszedł do Karoliny. Diego mówi, że pani czuje się winna, bo ostatni raz, kiedy się na niego pani gniewała, to wtedy, kiedy rozlał czekoladę na swojej ulubionej białej sukience. Ale mówi, że pani już wybaczył i że nigdy się na panią nie gniewał. Karolina zakryła usta rękami, oczy pełne łez. Ta kłótnia była 2 dni przed śmiercią Diego, a ona nigdy nikomu o tym nie opowiedziała. Następne 2 tygodnie upłynęły w ciszy, jakiej rodzina Mendera nie doświadczyła od śmierci Diego.
Mateusz zaskakująco dobrze przystosował się do rutyny w domu. Wstawał wcześnie, pomagał Karolinie w drobnych obowiązkach, a po południach robił rysunki, na których zawsze były trzy postacie. Wysoki mężczyzna, kobieta z długimi włosami i uśmiechnięty chłopiec. Aleksander zdecydował się zapisać go do Szkoły Świętego Krzyża, prywatnej szkoły w Poznaniu. Chociaż Mateusz miał pewne braki w nauce z powodu życia na ulicy, jego naturalna inteligencja pomagała mu szybko nadrabiać zaległości. Karolina z kolei zdawała się odnaleźć nowy powód do walki z rakiem. Leczenie już nie wydawało się takie ciężkie, a jej uśmiech powrócił po raz pierwszy od miesięcy. Wiesz co, Mateusz? Powiedziała pewnego wieczoru podczas kolacji z żurkiem na tarasie. Czuję, że Diego przysłał nam kogoś wyjątkowego, by się nami opiekował. Może tak, odpowiedział Mateusz, mieszając kwaśne mleko łyżką, ale mam pytanie, którego boję się zadać. Powiedz, mój chłopcze, tu możesz zapytać o wszystko. Mateusz odłożył łyżkę i spojrzał prosto w oczy Karoliny, oczy tak podobne do oczu Diego. Diego umarł, bo was nie kochaliśmy wystarczająco? Talerz Karoliny wyślizgnął się z jej rąk i rozbił się o posadzkę. Aleksander, który czytał gazetę, podskoczył. Jak śmiesz tak mówić? Krzyknął z furią, której wcześniej nie okazywał. My kochaliśmy Diego bardziej niż własne życie. Aleksander, uspokój się, wtrąciła Karolina, ale łzy już spływały po jej policzkach. Nie, Karolina. Ten chłopiec musi zrozumieć, że Diego umarł, bo był chory, a nie dlatego, że my... Ale Diego coś mi powiedział, przerwał Mateusz niewzruszony krzykiem. Powiedział mi, że przed śmiercią poprosił w szpitalu o coś. O co? Szepnęła Karolina. Prosił, żeby Bóg dał mu młodszego brata, który będzie się nami opiekował, kiedy jego już nie będzie. Bratka, który będzie do niego bardzo podobny, żebyście się nie czuli tak samotni. Cisza, która nastąpiła, była inna niż wszystkie poprzednie. Była to cisza pełna zdumienia, bo były to dokładnie ostatnie słowa Diego, zanim na zawsze zamknął oczy. Rodzinna harmonia rozpadła się jak szkło we wtorek rano. Aleksander położył swój zegarek Rolex, odziedziczony po ojcu, na stoliku nocnym, jak co wieczór przez ostatnie 20 lat. Był to unikatowy egzemplarz z inskrypcją na tylnej stronie. Dla mojego syna niech zawsze przychodzi na czas do życia. Tato. Kiedy się obudził, zegarka nie było. Karolino, widziałaś mój zegarek? Zapytał, czesząc się przed lustrem w łazience.
Nie, kochanie. Jesteś pewien, że go tam położyłeś? Zupełnie pewien. Kładę go w tym samym miejscu od lat. Karolina zauważyła zmartwienie w głosie męża. Zegarek miał nie tylko wartość materialną, miał nieocenioną wartość sentymentalną. Aleksander przeszukał cały pokój, sprawdził szuflady, szafę, nawet pod łóżkiem. Nic. Zszedł do kuchni, gdzie Mateusz jadł śniadanie. Widziałeś złoty zegarek, synku? Nie, panie. Może pan go zgubił? Zanim Aleksander zdążył odpowiedzieć, Nadzieja weszła z podwórka z dziwnym wyrażeniem twarzy. Pan Aleksander, muszę z panem porozmawiać. Sam na sam. Karolina i Mateusz wymienili spojrzenia. Chłopiec poczuł ucisk w żołądku, jakby miało się wydarzyć coś złego. W bibliotece Nadzieja zamknęła za sobą drzwi. Panie, nie lubię być plotkarą, ale wczoraj widziałam, jak chłopiec wyszedł z pana pokoju około 2:00 nad ranem. Myślał, że idzie do łazienki, ale skierował się do swojego pokoju. Czy sugerujesz, że Mateusz... Niczego nie sugeruję, panie. Tylko mówię, co widziałem. Nadziejo, ten chłopiec śpi tu z naszej dobroci. Nie będziesz go oskarżała bez dowodów. Chce pan dowodów? Chodź pan ze mną. Wjechali do pokoju Mateusza. Nadzieja skierowała się prosto pod łóżko i wyciągnęła małe pudełko po butach. Znalazłam to pod jego łóżkiem, panie, powiedziała, otwierając pudełko. Tam był zegarek Aleksandra razem z kilkoma banknotami o nominale 500 złotych i złota bransoletka, którą Karolina zgubiła tydzień wcześniej. W tej chwili Mateusz wszedł do pokoju. Co tu robicie? Aleksander podniósł pudełko drżącymi rękami. Możesz mi to wyjaśnić? Mateusz zobaczył zawartość i zbladł. Ja tego nie ukradłem. Ktoś mi to tam podłożył, krzyknął z rozpaczą. Przysięgam na Diego. Nie śmiej wspominać imienia mojego syna, wybuchnął Aleksander. Jesteś drobnym złodziejaszkiem z ulicy. Panie, proszę, sprawdź mój plecak, sprawdź wszystko, ale ja nic nie ukradłem. Aleksander otworzył szkolny plecak Mateusza i znalazł więcej pieniędzy schowanych między zeszytami. Jego serce pękło na 1000 kawałków. Masz godzinę, żeby się wynosić z mojego domu. Deszcz powrócił do Poznania, jakby niebo płakało nad niesprawiedliwością, która rozgrywała się w willi na wzgórzach. Mateusz pakował swoje skromne rzeczy do tego samego zniszczonego plecaka, z którym przyjechał, podczas gdy Karolina cicho płakała w drzwiach swojej sypialni. Aleksandrze, to źle, szepnęła do męża. Ten chłopiec nie jest złodziejem. Dowody są tu, Karolino. Nie mogę dalej narażać naszej rodziny. Jaka rodzina? Odpowiedziała z goryczą. Pozostaliśmy tylko ty i ja, a ty właśnie wyrzuciłeś jedyny promień światła, jaki mieliśmy od śmierci Diego.
Mateusz schodził po schodach, niosąc plecak. Zatrzymał się przed Aleksandrem, który unikał patrzenia mu w oczy. Panie, chcę tylko, żeby pan wiedział, że bardzo kochałem tę rodzinę i że Diego będzie bardzo smutny, gdy dowie się, co się stało. Idź, zanim zadzwonię na policję. Brama willi zamknęła się za Mateuszem z metalicznym dźwiękiem, który brzmiał jak ostateczny wyrok. Chłopiec szedł pod deszczem ulicami Poznania, bez celu, bez nadziei, wracając do świata kartonów i głodu, z którego na krótko uciekł. Tej nocy Aleksander nie mógł spać. O 3:00 nad ranem jego sumienie zaprowadziło go do biura. Zdecydował się sprawdzić kamery bezpieczeństwa, aby potwierdzić to, co już wiedział. Potrzebował zobaczyć na własne oczy, jak Mateusz kradnie, aby móc usprawiedliwić to, co zrobił. Ale to, co zobaczył na monitorze, zmroziło go. Nagranie z poniedziałkowego wieczoru wyraźnie pokazywało Nadzieję wchodzącą do jego sypialni około 12:30 w nocy. Brała zegarek, a potem szła do pokoju Mateusza, podnosiła materac i chowała pudełko po butach pod łóżko. Ale to nie wszystko. Były kolejne nagrania. Już skończyłaś kraść wszystko, ciociu? Słychać było głos młodego mężczyzny na wideo z poprzedniego tygodnia. Aleksander przeglądał archiwum za archiwum. Nadzieja systematycznie kradła przez miesiące. Klejnoty, pieniądze, drobne, ale cenne przedmioty. A jej wspólnikiem był młody człowiek, który nazywał ją ciocią. Święty Boże, czy byłem idiotą! Krzyknął Aleksander, uderzając w biurko z taką siłą, że skaleczył sobie palce. Pędził do pokoju Nadziei, ale znalazł go pusty. Na łóżku leżała notatka: kiedy przeczytasz, to już będziemy daleko. Dzięki za zaufanie przez te wszystkie lata. Nadzieja i Rodryk. Tymczasem na ulicach Pragi Mateusz gwałtownie kaszlał pod mostem. Gorączka zaczęła opanowywać jego małe ciało, a każdy oddech bolał go, jakby miał szkło w płucach. Aleksander jechał jak szaleniec ulicami Warszawy przez całą noc. Aleksander szukał w szpitalach, na Pradze, w Starym Mieście, pytając bezdomnych, ulicznych sprzedawców, policjantów, każdego, kto mógł widzieć 9-letniego chłopca w niebieskiej koszulce. Chudy chłopak z dużymi oczami, powiedział pan Felix, sprzedawca gazet w metrze Warszawa. Tak, widziałem go jakieś 3 godziny temu. Strasznie kaszlał biedaczek. Poszedł tam w kierunku mostów na Woli. Kiedy w końcu go znalazł, Aleksander poczuł, że serce mu wyskakuje z piersi. Mateusz leżał na mokrych kartonach pod mostem, trząsąc się gwałtownie. Oddychał krótko i miał sinawe wargi z braku tlenu. Podbiegł i uklęknął obok chłopca. Mateusz, synku, obudź się. Chłopiec z trudem otworzył oczy.
Źrenice miał rozszerzone od wysokiej gorączki. Panie Aleksander, wyszeptał ochrypłym głosem, przyjechał pan, żeby zabrać mnie z powrotem na ulicę? Nie, synku. Przyjechałem, żeby zabrać cię do domu. Mamo Karolina, nie porzucaj mnie, bredził Mateusz, wyciągając drżącą rękę w pustkę. Nie chcę umrzeć jak Diego. Chcę zostać z wami. Przepraszam, synku. Tato jest tutaj, wyszeptał Aleksander załamanym głosem, unosząc dziecko na ręce. Tato jest tutaj i nigdy cię więcej nie zostawi. Pędził z nim do szpitala miejskiego w Poznaniu, tego samego, w którym zmarł Diego. Lekarze natychmiast go przyjęli, widząc jego ciężki stan. Ma ciężkie zapalenie płuc, wyjaśniła doktor Patrycja Herer. Jeszcze jeden dzień na ulicy i by się nie udało. Musimy zrobić badania krwi, żeby sprawdzić, jakie antybiotyki może przyjmować. Kiedy wyniki były gotowe, doktor zmarszczyła brwi. To bardzo dziwne, panie Mendera. Ten chłopiec ma niezwykle rzadką grupę krwi, AB ujemny z czynnikiem Duffy ujemnym. To kombinacja, która występuje tylko u jednej osoby na milion. Aleksander sparaliżował się. Doktor, mój syn Diego miał dokładnie tę samą grupę krwi. Bardzo trudno było znaleźć dawców, kiedy był chory. Jego biologiczny syn. Tak. Jakie są szanse, że dwoje nierodzinnych dzieci ma tę samą kombinację? Doktor spojrzała na niego poważnie. Praktycznie niemożliwe, panie Mendera. Chyba że są w jakiś sposób spokrewnieni. Karolina przyjechała do szpitala taksówką, dysząc z wysiłku i niepokoju. Kiedy zobaczyła Mateusza podłączonego do tlenu, osunęła się w ramiona Aleksandra. To moja wina, płakała. Wiedziałam, że on jest niewinny. 3 dni później Mateusz odzyskał rumieńce i mógł usiąść na łóżku w szpitalu bez pomocy. Karolina nie odstępowała go na krok, śpiąc na rozkładanym fotelu, który Aleksander kazał przywieźć z domu. Już nie mam problemów? Zapytał Mateusz jeszcze słabym głosem, ale z tą psotną iskierką, którą Karolina tak bardzo kochała. Nigdy nie miałeś problemów, synku, odpowiedział Aleksander, głaszcząc go po włosach. Problem miałem ja, że ci nie zaufałem. Mateusz spojrzał w okno szpitala, gdzie gołębie siadały na parapecie. Jego twarz stała się poważna, jakby słuchał czegoś, czego dorośli nie mogli usłyszeć. Diego powiedział, że potrzebujecie syna, który nigdzie nie pójdzie. Dlatego mnie tu przyprowadził. Karoliny przeszedł dreszcz po plecach. Naprawdę możesz go widzieć, kochanie?
Tak. Teraz siedzi na tym krześle, wskazał na puste krzesło przy oknie. Mówi, że jest szczęśliwy, bo już nie będziecie płakać w nocy. Aleksander podszedł do krzesła, które Mateusz wskazał. Powietrze w tym miejscu wydawało się inne, chłodniejsze, ale też spokojniejsze. Co jeszcze mówi Diego? Mówi, że poprosił Matkę Boską Częstochowską, żeby wam wysłała kogoś, kto się o was zatroszczy. Ktoś, kto byłby mu identyczny, żeby kiedy go zobaczyli, przypomnieli sobie, jak bardzo ich kochał, ale żeby już nie byli smutni. Karolina przycisnęła dłonie do piersi. Jej oddech przyspieszył. Mateusz, ja też go widziałam. Myślałam, że to moja wyobraźnia przez leki na raka, ale... Gdzie go widziałaś? Zapytał Aleksander, nie dowierzając. W ogrodzie. Grał z czerwoną piłeczką. I raz widziałam go w kuchni siedzącego na swoim miejscu, uśmiechającego się do mnie. Ale kiedy mrugnęłam, zniknął. Mateusz skinął głową naturalnie. Mówi, że już może odejść spokojnie, bo teraz ma brata, który będzie się opiekował jego rodzicami. Mówi, że byliśmy najlepszymi przyjaciółmi w niebie, przed narodzinami i że zawarliśmy pakt. Jaki pakt? Wyszeptała Karolina. Że jeśli ktoś musiał odejść pierwszy, drugi zajmie jego miejsce. Żebyście nigdy nie zostali sami. W tej chwili delikatna bryza poruszyła zasłony w szpitalu, mimo że okna były zamknięte. Karolina i Aleksander poczuli ogromny spokój wypełniający ich serca, jakby w końcu wszystko miało sens. Tydzień po wypisie ze szpitala, kiedy życie zdawało się w końcu znaleźć równowagę, zadzwonił dzwonek do willi w niedzielne popołudnie. Aleksander otworzył drzwi i stanął przed kobietą około 35 lat, brunetką z oczami, które za dużo płakały i drżącymi rękami trzymającymi teczkę pełną dokumentów. Przepraszam, panie, nazywam się Lucyna Ram. Przychodzę po dziecko, które tu mieszka. Myślę, że to mój syn. Świat Aleksandra się zachwiał. Karolina pojawiła się za nim, a za nią Mateusz, który sparaliżowany spojrzeniem na kobietę. Przepraszam? Powiedziała Karolina, trzymając się ramienia męża. Ukradziono mi dziecko 9 lat temu w szpitalu miejskim, wyjaśniła Lucyna załamanym głosem. Lekarze powiedzieli, że umarł, ale nigdy nie pokazali mi ciała. Tu są dowody, że mój syn żyje i że to on. Wyjęła z teczki zdjęcia, dokumenty ze szpitala i wskazała bezpośrednio na Mateusza. Ma znamię w kształcie gwiazdki na czole, tak jak jego tata. Urodził się 15 marca, ważył 3,2 kg i ma grupę krwi AB ujemny.
Mówisz, że Mateusz został porwany? Zapytał Aleksander, czując, że nogi mu się uginają. Siatka handlarzy kradła dzieci ze szpitala miejskiego. Już kilku lekarzy siedzi w więzieniu. Jeden z nich przyznał się do wszystkiego. Doktor Ramiro Sanchez. Karolina poczuła, że powietrze ucieka jej z płuc. Aleksander to był lekarz, który poświadczył zgon Diego. Lucyna kontynuowała, łzy spływały po jej policzkach. Sfałszowali akty zgonu, sprzedawali dzieci, wymyślali śmierci, które nigdy się nie wydarzyły. Kiedy zobaczyłam zdjęcie Mateusza w mediach społecznościowych, natychmiast wiedziałam, że to mój Albert. Albert? Mruknął Mateusz. Tak ci dałam na imię, kiedy się urodziłeś, mój kochanie, jak twój tata. Chcę zrobić test DNA, powiedział Mateusz z powagą nieodpowiednią do jego wieku. Muszę poznać prawdę. 3 dni później wyniki przyszły listem poleconym. Aleksander otworzył je drżącymi rękami, podczas gdy Karolina i Mateusz obserwowali go z kanapy. Zgodność 99,9%, przeczytał na głos. Lucyna Ram jest faktycznie biologiczną matką Mateusza Alberta Rama. Lucyna, która czekała w pokoju, zasłoniła twarz dłońmi i płakała jak nigdy dotąd. Moje dziecko, moje dziecko żyje. Mateusz powoli podszedł do niej. Naprawdę jestem twoim synem? Tak, kochanie, jesteś moim dzieckiem, które mi ukradziono, kiedy miałeś zaledwie 3 dni. Ale nie pamiętam pani. Wiem, kochanie, byłeś bardzo mały, ale ja nigdy cię nie przestałam szukać. Nigdy cię nie przestałam kochać. Cisza, która nastąpiła, była gęsta, naładowana sprzecznymi emocjami. Karolina płakała w milczeniu, Aleksander zaciskał pięści, a Mateusz patrzył na wszystkich, jakby świat stanął na głowie. Najważniejsza decyzja w jego życiu nadeszła. Mateusz spędził 3 dni bez słowa z nikim, przechadzając się po ogrodzie willi, rysując w swoim notesie, wpatrując się w pokój Diego, jakby oczekując odpowiedzi z zaświatów. Karolina i Aleksander uszanowali jego milczenie, choć w środku rozdzierała ich rozpacz. Lucyna przychodziła go odwiedzać każdego dnia, przynosiła mu pierniczki, opowiadała historię z jego niemowlęctwa, ale nie naciskała. W środę po południu Mateusz zwołał wszystkich do salonu. Karolina usiadła na głównej kanapie, Aleksander w swoim skórzanym fotelu, a Lucyna na krześle naprzeciwko niego. Już wiem, co chcę zrobić, oznajmił z determinacją, która zaskoczyła wszystkich. Powiedz, mój skarbie, szepnęła Karolina. Mateusz spojrzał prosto na Lucynę. Pani dała mi życie i nigdy tego nie zapomnę. Wiem, że mnie pani kocha, a ja też panią kocham.
Lucyna uśmiechnęła się przez łzy. Ale Karolina i Aleksander, oni uratowali mi duszę. Uczyli mnie, co znaczy mieć rodzinę. Dali mi to, czego nigdy nie miałam. Dom. Jesteś pewien, mój skarbie? Zapytała Lucyna, głosem złamanym, ale pełnym zrozumienia. Lucyna dała mi życie, ale wy daliście mi duszę, oświadczył, patrząc na Karolinę i Aleksandra. Chcę zostać tutaj. Chcę, żebyście byli moimi rodzicami na zawsze. Karolina wstała z kanapy i przytuliła go z siłą, która zdawała się chcieć wtopić go w swoje ciało. Aleksander dołączył do uścisku i po raz pierwszy od miesięcy wszyscy trzej płakali ze szczęścia. A co chcesz, żebym zrobiła ja? Zapytała Lucyna, wycierając łzy. Chcę, żebyś była moją przyjaciółką, żebyś mnie odwiedzała, żebyś mi opowiadała o moim biologicznym tacie, ale chcę mieszkać tutaj. Lucyna zbliżyła się i pogłaskała Mateusza po włosach. Rozumiem doskonale, mój chłopcze. Oni dali ci to, czego ja nie mogłam ci dać. I to jest w porządku. Mateusz spojrzał na nią tymi swoimi mądrymi oczami. Wiesz, co myślę, że się stało? Myślę, że Diego i ja zostaliśmy zamienieni przez los. On poszedł do nieba, żeby przygotować mi drogę, a ja przyszedłem, żeby uleczyć złamane serca jego rodziców. Byliśmy najlepszymi przyjaciółmi tam, na górze. 6 miesięcy później w sądzie rodzinnym w Michał Aleksander i Karolina Mendera oficjalnie adoptowali Mateusza Alberta Mendera Ram. Lucyna była obecna, podpisując dokumenty, zrzekając się władzy rodzicielskiej, ale nie swojego miejsca w sercu chłopca. Tego wieczoru zjedli żurek, obejrzeli film o dinozaurach, a Mateusz zasnął między swoimi rodzicami na dużej kanapie w salonie. Diego w końcu mógł odpocząć w pokoju. Jego misja została spełniona.